Gospodarzy Mirosław Cierniak z numerem jedenaście w kasku czerwonym i Piotr Pikuta w kasku niebieskim z numerem dwunastym. dziewiętnastoletni Piotr Pikuta świetnie spisał się tydzień temu w spotkaniu z Polonią Piła. Wywalczył bardzo cenne pięć punktów. No i zobaczymy, jak będzie radził sobie dzisiaj w konfrontacji z drużyną mistrza Polski, a więc Lech, Cierniak, Jankowski i Pikuta. Doskonale Zbigniew Lech, ale po zewnętrznej starał się objechać go Mikuta, nie dał rady. Zbigniew Lech, drugi. Mikuta w tej chwili traci drugą pozycję na rzecz Krzysztofa Jankowskiego, a więc dwóch żużlowców Sparty Polsat przewodzi w tej chwili stawce w drugim wyścigu. Atak po zewnętrznej Cierniaka, bez powodzenia. Zbigniew Lech na pierwszym miejscu, teraz przesunął się Mirosław Cierniak na drugą pozycję i zbliża się do prowadzącego Zbigniewa Lecha. Świetny atak Cierniaka! Pogubił się tam przez moment przy wyjściu z tego wirażu zawodnik wrocławskiej Sparty i proszę Państwa, Mirosław Cierniak przy ogromnym aplauzie publiczności tarnowskiej obejmuje prowadzenie, a więc świetny atak z trzeciego miejsca przesunął się na pierwszą lokatę, proszę Państwa, i kończy zwycięsko drugi bieg. Mamy kolejny remis w dzisiejszym spotkaniu.
Tak, doświadczeniu Mirosława Cierniaka zawdzięczają tarnowianie fakt, że zremisowali w tym wyścigu, bo zapowiadało się, że goście wygrają ten bieg pięć do jednego. Mirosław Cierniak spóźnił nieco start, ale potem w znakomitym stylu odrobił straty.